Dzień dobry. A w zasadzie dobry wieczór. Dzień był dosyć długi i dużo spacerowaliśmy po Stambule. Zwiedziliśmy Grand Bazar, kupując różne Grand Bazarowe rzeczy. Potem zwiedziliśmy dwa meczety. Potem zobaczyliśmy jeszcze jeden bazar, który nie był Grand, ale był bardziej folklorystyczny od tego Grand Bazar. A teraz rozdzieliliśmy się i razem z Wojtkiem płyniemy po Bosforze. Przy zachodzącym słońcu. Dosyć romantycznie. No. Wygląda to mniej więcej tak. Dużo ludzi. Rzeka, a w zasadzie cieśnina. I tyle. Tyle w skrócie. Żyjemy, mamy się dobrze. Łazimy, zwiedzamy. Jutro ruszamy do Bułgarii. Chyba że Łada znowu się popsuje. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki i pozdrawiamy Was bardzo gorąco. Do zobaczenia.